Pokój dobro.
Pokój dobro.
Dzisiaj takie pytanie dotyczy wyboru drogi Chrystusowej, takiego radykalnego wyboru. Otóż internautka napisała do nas, że pochodzi tam z rodziny, gdzie są i osoby katolicy i protestanci.
Katolicy i protestanci,
Kiedy zaczęła żyć radykalnie, opowiedziała się, że chce być katoliczką. No wiadomo, że opowiedzenie się powinno tak być, że prowokuje też pewien styl życia. I jeżeli wybieram Chrystusa, no to żyję tak, jak Pan Bóg przykazał. I właśnie im zaczęła bardziej radykalnie żyć, tym narażała się na większy atak ze strony swoich najbliższych nawet.
znaczy tych niekatolików, tak? No, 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 no.
No, ta, no tak, tych, tych, tych nie, nie, nie katolików, chociaż myślę, że osobiście uważam, że pewno narazi się prędzej czy później katolikom także.
Mhm.
No właśnie, teraz pytanie, jaki to jest rodzaj katolików, że, trzeba, że katolik im się naraża. Do czego zmierzam, że um, sprawą chyba naturalną jest to, że im będziemy bardziej żyli po Bożemu, im bardziej radykalnie, im bardziej będzie to życie um, konsekwentne, tym y, więcej wiatru w oczy, tym jesteśmy bardziej narażeni na krytykę.
Ale to wynika chyba też z tej zasady, że, że takie osoby, takie Boże osoby starające się żyć według Ewangelii, tak jak to ojciec tutaj opisał, to są osoby, które są znakiem sprzeciwu i są wyrzutem sumienia. Prawda?
No tak, bo, bo jest taka wątpliwość nagle, nie? Jeżeli ktoś jest autentyczny w tym, co robi, no to, to ktoś się myli. Ktoś się myli. Albo my, mylę się ja, albo myli się ta osoba, która tak radykalnie żyje. Jeżeli, jeżeli nie myli się ona, bo jest pewna i konsekwentnie idzie, no to nagle... To, to, tak jest, no bo nie, nie, nie robi nic, co jest obok, nic przeciwnego.
No i idzie za wskazaniami Ewangelii, no bo, prawda?
No to nagle się okazuje, że to chyba problem mam ja. Natomiast jeżeli... jeżeli yy, no i właśnie, no ja to skoro problem, to się muszę zmienić, więc łatwiej jest zacząć atakować i tej osobie wytykać pewne rzeczy.
Żeby ją sprowadzić też do swojego poziomu, bo to chyba też o to chodzi, żeby, żeby równać w dół, niestety.
No. Skoro mnie prześladowali, was prześladować, prześladować będą, mówił Pan Jezus i, i to jest, błogosławieni jesteście, jeżeli was urągają, prześladują was z mego powodu.
No właśnie.
Cieszcie się i radujcie, bo wasza nagroda wielka jest w niebie.
Tak. A, a myślę, że to jest też związane z zachętą, którą, którą często do młodych kierował Ojciec Święty, błogosławiony Jan Paweł drugi, który mówi: wymagajcie od siebie, stawiajcie sobie wymagania, nawet gdyby inni nie wymagali, wy wymagajcie od siebie, będziecie znakiem sprzeciwu, ale wymagajcie od siebie, podnoście coraz wyżej poprzeczkę. To nic, że tam się komuś tu będzie nie podobało. Ważne, żebyście wy byli coraz bliżej Chrystusa, a On No, mamy pewność, to teraz przeżywaliśmy niedawno uroczystość Wszystkich Świętych. On tych właśnie wszystkich, którzy idą za nim radykalnie, nagradza życiem wiecznym w niebie. To są właśnie święci ludzie. Święci ludzie to nie byli ludzie, którzy szli na kompromis, którzy się układali, którzy tacy, o, powiedzmy, byli bez wyrazu. To właśnie byli radykalni, czasami ludzie nawet w swoich środowiskach no, nielubiani, prawda? Za, za swoją wierność Ewangelii.
Bóg wypluwa ze swoich ust ludzi mdłych. Wiemy, co jest, jak ktoś jest mdły, taki niewyraźny. Jak mdli, to się aż tak chce.
No. Aż się chce.
No właśnie i, i, i tak chyba też, tak na pewno należy spostrzegać też ludzi, którzy nie są, nie są e, po prostu wierni przykazaniom Bożym, kościelnym, Ewangelii.
No. Takim przykładem człowieka, który nawrócił się, a potem właściwie no, no, przeszedł z, z, z anglikanizmu, tak? John Henry Newman, kardynał, został katolikiem i właściwie w tym momencie, kiedy przeszedł na katolicyzm, to, to dawni jego znajomi, przyjaciele, oni się w większości od niego odwrócili. On właściwie, on, mówi się, że tak, wśród Anglikanów był, był nielubiany za to, że przyszedł na katolicyzm, a wśród katolików patrzono na niego z dystansem, bo przyszedł z anglikanizmu. I właściwie no, był, był na takim no, no, rozdwojeniu, prawda? Czy tu, czy tu został sam, ale został wierny Ewangelii. W zeszłym roku w nie, w, w, włączony w poczet błogosławionych za wytrwanie przy Chrystusie. Mimo, mimo krytyki, mimo że, że no właśnie, to się wielu osobom mogło nie podobać.
No to pytanie, jak sobie, jak sobie z tym radzić, no to jest po prostu robić swoje. I to jest bardzo trudne, jest bardzo trudne, ale wydaje mi się, że kiedy wewnątrz w sercu odzyskam pokój, że ja nie robię nic złego przecież, że ja żyję zgodnie z tym, co Pan Jezus przykazał, że jeżeli ja czuję, że, że to, co robię, jest dobre, to znaczy żyję w stanie łaski uświęcającej, korzystam z sakramentów, to to wewnętrzne przeświadczenie musi być silniejsze, przynajmniej powinno być, niż opinia osób z zewnątrz, bo ona zawsze będzie różna, dyktowana różnymi poglądami, różnymi interesami także, a my w naszym życiu mamy co przede wszystkim?
Mhm.
Mamy się zbawić.
Tak jest. A zwłaszcza, że też złemu będzie, szatanowi będzie zależało na tym, żeby nas od tej wierności Chrystusowi odciągnąć, prawda?
A no jasne, nie?
No i, i to jest, to jest czasami jego działanie. Także tak.
Żeby zasiać wątpliwość, nie? Dla, yy, a, <laughs> zasiać wątpliwość. Jest, jest to przykre, kiedy ze strony nawet najbliższych y, otrzymujemy, dostajemy po głowie. Jesteśmy niezrozumiani w tym po prostu. Człowiek chce dobrze, nagle jest niezrozumiany ciągle. Jest to, jest to bardzo przykre, czasami nawet może i frustrujące.
No mówię, a bo czasami jest to, tak jak mówiliśmy, wyraz jakiejś zazdrości, wyraz wyrzutu sumienia, wyraz Może też ja też tak bym chciał, ale coś mi tam przeszkadza, bo no właśnie, bo nie żyję po Bożemu i, i, i potem się takie, takie sytuacje, takie ataki mogą rodzić.
Pamiętaj przede wszystkim, że to jest twoje życie, że to, że to ty jesteś odpowiedzialna, odpowiedzialny za swoje życie, za swoje wybory i ty będziesz przed Panem Bogiem staniesz właśnie z bagażem doświadczeń, z tym wszystkim, co, z tymi wyborami, które, które dokonujemy i na tej podstawie Pan Bóg będzie, będzie pokazywał, kim jesteś, z, z czym do mnie przychodzisz.
Tak jest. I kto wytrwa do końca, będzie zbawiony.
O właśnie.
No właśnie, trwać przy Chrystusie do końca, pomimo, pomimo różnych sytuacji, których doświadczamy. Trwać. Kto wytrwa do końca, będzie zbawiony.
Pokój i dobro.
Pokój, dobro.